Siemano, witają Was Dzikie Wieprze. Dzisiaj kolejny dzień naszych przygód. Lecimy w stronę Bośni, a po drodze umyjemy motocykle, gdyż bardzo się zakurzyły na tej polnej drodze.
Tak się wczoraj motory upierdoliły, wykuszyły na offroadzie, że trzeba je teraz wyszorować. O maszyny trzeba dbać.
Moto gotowe do drogi, lecimy dalej, by za chwilę znaleźć się na granicy Chorwacji z Bośnią.
A nie mam paszportu dla Grażyny. Dryn, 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 dryn.
Raz na dnie, ale nigdy nie zatęsknię do powrotu. Wierny Harley gna przez świat, moje włosy czesze wiatr. Dla nas obu wolność droższa jest od złota. Easy Rider, Easy Rider.
No panowie, to co? Witaj, Bośnio, słodka Gryzelko.
Gdy ci życia w życiu brak. Easy Rider, Easy Rider, Easy Rider.
Dam ci coś, kolego. Wszystko zakładam. Trzymaj.
Uzmi ključevi.
Chcę, żeby odpalić ten wieprze ubrane.
Życie prosto trzeba brać, jednych kochać, drugich brać.
Lecimy.
No i żadnej nie dać trzymać się na sznurze. Przemierzyłem setki mil, siwe włosy, siwy wilk.
Jak sami widzicie, pogoda nam się troszkę zepsuła, aczkolwiek nie było tragicznie. Padał sobie lekki deszczyk, dało się spokojnie, bezpiecznie jechać, więc mogliśmy kontynuować naszą podróż.
Moja droga skończy się i pojadę z krajem tęczy do bram raju. Gdy nie wpuszczą, no to nie, diabli nie dostaną mnie.
Po drodze napotykamy na korek. Na szczęście podróżujemy na motocyklach, więc takie korki nas nie dotyczą. Była tam jakaś kolizja drogowa, ale chyba nic nikomu się nie stało.
Ruszaj z nim na szlak, gdy ci życia w życiu brak. Easy Rider, Easy Rider, Easy Rider. On rozbił klatkę swą, nic już nie zatrzyma go.
No i stało się. Co nie chce?
Ruszaj z nim na szlak, gdy ci życia w życiu brak.
You travel to Montenegro or Croatia?
Yes, we go.
After we go on this hill and down, like slowly.
Okej.
Because it's really road is too much bend.
Jak sami widzicie, kontrola drogowa przebiegła sprawnie. Nie dostaliśmy żadnego mandatu, więc zadowoleni lecimy dalej.
Ja. I teraz kurwa Adventure zjeżdża. ATV kurwa. To mówi, że się nie da. Znowu kurwa po szutrze. <laughs>
Keep me clean, keep me warm, keep my soul away from harm.
Wieprze.
Keep the night,
Za mną.
keep the day,
No, nagrywam teraz znowu.
in between away.
Jak sami widzieliście, była droga zblokowana z uwagi na to, że samochód zjechał z drogi. No i zawisł tam na szczęście na skarpie, nie spadł na dół, więc dźwigiem go za dach podnieśli i udrożnili przejazd.
Co mogę wam powiedzieć? Witaj Czarnogóro, słodka kusicielko. <laughs>
Show me trust.
Jak sami widzicie, Czarnogóra nas zachwyciła. Piękne widoki, super drogi, mnóstwo tego typu tuneli, praktycznie co kawałek niezliczona ilość. Trzeba było w nich bardzo uważać, bo niestety nie są oświetlone, ale generalnie bardzo przyjemnie się jechało. Tu postanowiliśmy na chwilę się zatrzymać, zrobić kilka fotek i za chwilę ruszamy dalej w drogę.
Co, lecimy dalej, robi się już późno, więc powoli będziemy szukać miejsca na nocleg. Zobaczcie, tam będziemy nocować dzisiaj, gdzieś tam na dole jest pole namiotowe, taki widoczek, jeziorko górę. Czarnogóra jest zajebista, masakra. Polecam, super. Tutaj stoją maszyny, robimy małe zakupki, coś na kolację, coś na śniadanie i zaraz jedziemy się rozbijać.
Zawsze jest z tobą w twych myślach, w twych snach. Ścigasz się ze sobą.
Miejsce na nocleg znalezione, także rozbijamy namioty, rozkładamy się. No i co, teraz dla Was kilka ujęć z drona, z góry. Zobaczcie sobie, jak tam jest pięknie i sami to ocencie.
Jesteś bowiem dróg. Motocykl to wszystko, co masz. Motocykl to cały twój świat. Jest wielką miłością i życia wolnością, choć śmiercią cię straszy co dnia. Motocykl! Harley czy Honda, Suzuki czy Junak, motocykl to zawsze twój brat.
No i co, dzień się kończy, pora się kłaść, by jutro mieć siłę na kolejny dzień przygód, a w następnym dniu troszkę nas zaskoczyły niektóre rzeczy, więc trochę się działo. Sami zobaczycie w następnym odcinku, na pewno nie było nudno, nie brakowało nam wrażeń. Tyle. Na razie, cześć.
Motocykl to cały twój świat. Jest wielką miłością i życia wolnością, choć śmiercią cię straszy co dnia.